Cześć, za chwilę zrobię improwizowaną prezentację, improwizowaną, bo nie wiem, co jest na PowerPointowych slajdach, które przygotował Łukasz Falaciński. Na pierwszym jest temat, o którym będę mówił, także jedziemy. Cześć, wszystko, co chciałeś wiedzieć o Power Apps, a bałeś się zapytać, Excel to tylko początek. Zacznijmy właśnie od początku. Jak wygląda głowa człowieka, który wsiadł po raz pierwszy do Excela? No, jest w niej zamęt, jest w niej kipisz, nie wiesz, co się dzieje, jest tyle danych, tyle wiedzy, co z tym wszystkim zrobić? Ale jak już chwilę posiedzisz w Excelu, no wyglądasz tak, wyglądasz tak, jesteś szczęśliwy, twoja rodzina korzysta z Excela, wszyscy macie jakieś fanty, sformatowaną tabelę, jak tutaj widać, Krzysiek ma klapki, Bożenka ma torbę, Marzenka e, <clears throat> ma body właśnie w Excela. Tak wygląda szczęśliwa rodzina, która już w dziewięćdziesiątym siódmym roku e, zaczęła korzystać z Excela. E, później dzieją się cuda. Otóż zrobiliśmy badania i widać, że co drugi rok nasza wydajność spada. To są dane z małych i dużych miejscowości. E, to e, z First W to jest Windy City, czyli Chicago, a Second W to jest Wisconsin. Stąd mamy, stąd mamy te badania. Natomiast jak już zaczniemy działać, no to idziemy jak petarda. Robimy najpierw tabelę, potem dodajemy dane, wykorzystujemy funkcję na koniec pierdut, tabela przestawna i wszystko jest już widoczne. Skąd to wiemy? Bo uczyliśmy się na danych. Zresztą zobaczcie, dwa tysiące sześćset obejrzanych filmów to jest ponad pół miliona dni, bo każdy film trwał przynajmniej dwa dni. Oglądaliśmy je na specjalnym portalu. To był portal, na którym pierwsze Excele były publikowane, a potem to wszystko przeszło do Power Appsów. Pojawiły się Power Appsy, pojawiło się Power Automate i pyk, w naszym portfelu pojawiły się pieniądze. Jak to się dzieje? No jest to po prostu skorelowane i to jest skorelowane z aplikacjami, z których korzystamy. Zobaczcie, tutaj są wszystkie aplikacje Power Automate, Power Apps i wiele innych. Każdy kolor to inna aplikacja, zielony to wiadomo Excel, fiolet to Power Automate, niebieski to Word, tutaj gdzieś jeszcze jest PowerPoint, z którego ja teraz korzystam, Sway, a brązowy to Sapper. Sapper każdy z nas korzystał, jak widać w dziewięćdziesiątym piątym roku głównie korzystaliśmy z Sappera. Tak wygląda użytkownik w Sapperze, gdy trafi na bombę, no po prostu cała rodzina piździec wyleciała. Ale wróćmy do Power Automate. Zacznijcie z niego korzystać, zacznijcie korzystać z Power Apps, bo jak połączycie to z wiedzą, waszą wiedzą obszerną o Excelu, to będziecie wyglądać w ten sposób. Każdy poranek to będzie jedna wielka balanga, będziecie się cieszyć, że logujecie się do Windowsa, że włączacie Power Appsy, a tam już jest bajka. Wszyscy zamieniają się w jednorożce, cieszą się. Nawet jak masz pięćdziesiąt parę lat i myślisz, że nic cię już nie czeka, to tam jest przygoda. Nad tobą, jak widać na szafce, jest archiwum danych, tam wszystko sobie znajdziesz. Zawsze możesz wywrócić swoje życie do góry nogami, tak właśnie jak tutaj Grzegorz przekręca małą Zosię, tak twoje życie może stać się lepsze, bo Power Apps to jest wszystko, to jest początek, od Excela się zaczyna, a potem zabawa trwa. Także niech żyje bal, Power Automate Bal, w skrócie P A B, P A B.
O, pap, idę na piwo. Hej.